Że Neptun dowiedział się, że na pokładzie są szczury lądowe i neofici, inaczej zwani, i to może sprowadzić na statek wiele nieszczęść. I żeby tego uniknąć, żebyśmy mogli spokojnie płynąć dalej i spokojnie zdobyć do końca wakacji, Neptun wraz ze swoją świtą postanowił przyjść i nas ochrzcić, jak obyczaj przekazał i powiedział, że tu przybędzie. Jesteście gotowi na przyjęcie Neptuna?
Jesteśmy!
Neptunie, przybywaj! Neptunie!
Neptunie!
Patrzcie się, tam mamy galerię drugą.
Neptunie!
Neptunie!
Brawo, Neptunie!
Neptunie!
Neptun! Neptun! Neptun!
Czekaj, już przyjdzie. I teraz, póki Neptun nie przyjdzie ze swoją świtą, te znaczki, które macie, odpowiadają temu stykierowi na kieliszku.
No, Przesuńcie się troszeczkę.
Więc jaki ktoś ma stykier tu, to tu jest jego drink. To jest poczęstunek od Neptuna przywieziony z głębin mórz.
I oceanu.
Piraci, piraci będą tym częstować. A resztę się dowiecie.
Tun!
Neptunie, witamy!
Nep!
Witamy! Witamy!
Jest! Jest! Prozerpina! Jest boss!
Witamy!
Czy ktoś mnie wołał?
Tak!
Ej, Neptunie, no morze było wczoraj niespokojne.
Wczoraj niespokojne.
Nie wiesz dlaczego?
Woda się lała z nieba.
Dlaczego?
Wiem dlaczego. Po pokładzie szwędają się neofici.
Dlaczego?
A tak nie może być, żeby szczury lądowe chodziły po królestwie Neptuna. Albo za burtę, ja po kolei, albo przyjmiecie, weźmiecie udział w ceremonii chrztu morskiego.
Tak jest.
Odwieczna, piękna morska ceremonia. Co wybieracie?
Cześć!
Za burtę!
Za burtę!
Za burtę! Po to, po to, żeby dostąpić chrztu.
Neptunie, proszę siadać!
Każdy musi być pięknie uczesany. Każdy musi być pięknie wygolony, wypomadowany, zaszczepiony na chorobę morską, żeby nie obrzygać, kurde, tego pokładu i królestwa mojego. Królestwa czy królestwa.
Będziemy grzeczni.
Musi być poczęstowany, napić
Nie pogardzić posiłkiem.
i zjeść. Zgadzacie się?
Tak.
Zgadzamy się.
Medyk, służba, czyńcie swoją powinność, neofici w tym rogu, ewentualnie kto chce, na górze.
Chyba że za burtę.
Szczury morskie, tam.
Jak udowodnicie, że godni jesteście zostania wilkiem morskim, przejdziecie na stronę wilków.
Myślę, że na górze będzie lepiej i przyjętym.
Neptunie, serdecznie zapraszamy.
Służba,
Proszę usiąść, proszę usiąść.
czyńcie swoją powinność.
Stasiu, ty usiądź może tam.
Prozerpino, zgadza się ze słowami męża?
Idź na stronę szczurów.
Nawaliła się jak zawsze. Wyciągiem w rozgwiazd. Ale jeszcze
Proszę, Prozerpino, usiądź proszę.
zanim usiądzie,
I ty, Neptunie.
teraz paternie. Jeszcze zdjęcie pamiątkowe z żoną Prozerpino. Zdjęcie swoim słowem.
Czekaj. Służba na drugą stronę.
Najpierw tylko
Stasiu.
Poważny Neptun.
Uśmiechnij się.
Stasiu, nie bądź taki smutna!
weźmy jeszcze, weźmy jeszcze medyka i fryzjera damsko-męskiego.
Tak jest, Neptunie.
Służba, służba, nie drużba.
Piratów.
A widać z tyłu pinakle Rock. Synie.
Widać.
Widać?
Do dzieła!
A ty, może byśmy sobie zrobili jeszcze zdjęcie.
Neofici na górę! Pierwszy do chrztu.
Może wszyscy zdjęcie zrobili, bo jest ładnie. No. Dobra, okej.
Wszyscy zdjęcie, zapraszamy.
Zapraszamy wszyscy.
Nie widzicie, jest zgoda, nie widzicie tej linii.
Co?
To jest tylko do pamiątkowego zdjęcia, bo jest tylko do
Aha, tylko do pamiątkowego zdjęcia siadaj.
Czy można stanąć na wymiotnik?
pamiątkowego, to się nie liczy.
Nie, bo będziesz zasłaniać.
Klękać!
Klękać, klękać, tu, klękać.
Szczury lądowe klęczą z przodu.
A ja sobie kurteczki
No.
Szczurzyce też.
No, jo, idźcie do tego.
Myszy lądowe też. Mysz.
Zrobię jedno, potem się zmienimy.
Myszki klękajcie tak, żeby wam myszek nie było widać.
Ja klęknę tu.
Bo moja rozgwiazda tego nie lubi.
Wszyscy raz na trzy, cztery, seks! Nie było trzy, cztery. <laughs>
Ale ten seks! Seks jest ważniejszy jak trzy cztery.
Jeszcze raz. Trzy, cztery.
Czekajcie, bo on robi zdjęcia.
Ale tło.
No i pięknie.
Pięknie?
Okej.
Pierwszy do chrztu. Leszek
Neofici za linię.
Za linię albo na górę.
Diabeł, jak się będzie opierał za burtę.
Będziemy wołać po kolei.
Tak jest.
Górę.
Do góry.
Leszek zostaje, reszta nie ogląda z góry. Będzie powoływana w kolejności.
Tutaj zostaniemy, to będziemy.
Jak ktoś jeszcze chce zostać dwie osoby, trzy, żeby nie było za dużo, nie ma problemu. Można z góry, można stąd. Z góry lepiej widać, stąd będziemy zasłaniać film chowany.
Dokładnie, zapraszamy na górę.
Gdzie na górę?
Tutaj na górę, głowa na balkon.
Przepraszam. Tak.
Po co tak?
Tak, tak. O, tak jest.
Tak powiedział Neptun, się nie dyskutuje.
Okej, nie chcą iść, to nie.
Ale jak zostać, niech będzie.
Dobra, okej.
Leszek, reszta się cofnie. Piracie, pilnuj neofitów. Oni są zdolni na każde głupstwo, a nawet więcej.
Zdaję sobie sprawę.
Zbadać!
Badać, tak? Tam, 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 tam. Tu jest fryzjer damsko-męski.
Witam. Jak się neofita czuje na pokładzie Aida Maria?
She needs to be checked if she is healthy. If he's healthy, good.
No widzę, że dobrze, <laughs> ale na wszelki wypadek zaszczepimy.
He's the doctor from the Neptune side. Szczepionka na chorobę morską. Wykryta została wada organizmu.
Tak.
Wadliwa wada.
Wadliwa wada.
Eee, to nie wszystko.
No nie.
Proszę tutaj, ciśnienie.
Badać.
O, niedobre ciśnienie. Proszę tutaj napój. Gdzie tu jest stykier? A gdzie masz stykier?
Tu.
Proszę bardzo. Tutaj pijemy.
Czekaj, a fryzjer? A fryzjer?
Nie zostawiać kamery.
Dziewczyno, nie zastawiaj kamery.
Kamery.
Tu jest fryzjer. Lepiej teraz? Proszę.
Twardy jest!
Lepiej jest!
Twardy, dobry, lepiej!
Lepiej jest! A coś takie nie uczesane.
Fryzjer!
Pokaż no się tu, bracie, miły.
No masz, włosy siada.
To noga żyje.
Włosy to masz dobre. A jesteś taki nieogolony. Oprzyj się, zaniedbał się, oprzyj go się, bracie.
Zaniedbał się! Ogolić!
Oprzyj go się, bracie.
Diabeł będzie uciekał widłami i do wody.
Tak jest. Do wody, do burtę.
Lepiej nie przebywać.
Ale dość.
Nie idzie.
Odwrotnie.
Od, od tego poczet,
Od góry.
Ty to śmietana jest!
poczet. Wystarczy mu.
Góra, góra na dół.
Śmietaną go poklepała.
Dobrze, że nas nie trzeba gonić.
Wystarczy. Ogolony, musisz być.
Co innego mogą zrobić.
No właśnie.
Okej.
Mariusz, Mariusz.
Uczesany, podgolony.
Do góry dupą.
A ja! Wąseczki, wąseczki. Fryzjer damską męską. Waszła. Co się tak wymigujesz? Dobra, może być. Okej.
Okej.
Czysty, wygolony.
Nie wzgardziłeś napitkiem ani jedzonkiem.
Jedzonko jest
Wyglądasz pięknie.
Jedzonko jest. No ile to będzie trwało?
Aż wszyscy, aż
Proszę bardzo, poczęstunek Neptuna.
Tylko przedstawicieli tak Nie ja, nie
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 ja!
jadł, nie jadłeś,
jadł.
szybciej.
nie jadłeś,
Bo resztę dają spokój.
To zjesz.
Tak.
to zjesz.
No właśnie.
Później będzie szybciej.
Do kamery.
całe.
Kamery.
Co jest?
Zostaw.
O, wypluj!
Nie, to na ten, na, na papierek.
Diabeł, trzymaj blisko. Orzeszka?
O Jezus.
Orzeszka. <laughs> Orzeszka.
Orzeszek wow.
Co wow, bierz szybko, bo inni czekają głodni.
No raz, dwa. Jasne. Proszę, proszę.
Proszę, no, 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 kochasiu, no, kochasiu. Neptun by się obraził.
Nie ma łatwo.
Całe weź.
To jest najlepsze.
Oliwka.
Nie wypluwać, bo nie przejdziesz chrztu morskiego.
O Jezus.
Starczy.
Wow.
Wow. Widzę, że nie wzgardziłeś również poczęstunkiem i nawet